A czemu Pasza nie ma walki wieczoru? Ej, Pasza nie ma walki wieczoru na tym, tym?
Nie no, miał mieć chyba, nie?
Ma chyba.
To czemu on był w jakimś pierwszym panelu, a
Może czasu nie
Nie wiem.
czy to nie ma teraz hare...
miał.
nie ma...
Może jakoś tam się dogadali, no.
Może głodny był i powiedział, może był głodny i powiedział, żeby go wpuścili na pierwszy, bo
<laughs>
No.
musi się jeść szybko. Wyzywał
No, no
A jak myślicie, że Pasza wygra?
się z nim Pasza trochę, czy nie? Widziałeś?
Myślę, że będzie ciężko.
No raczej.
A jaka jest formuła?
M M A.
M M A. No w M M A może coś tam po podziałać, no. Tak naprawdę.
Nie no, w M M A to wygra chyba.
Ale wiesz, naprawdę jest taka, że na razie w M M A to Pasza jeszcze nic nie pokazał, nie? Tak naprawdę. Więc nie wiadomo do końca, jak, jaki on jest w parterze, no.
No tak. Niespodzianka będzie. Ja myślę, że Jaro jest top, kurwa, parter, nie?
Mówisz?
No.
A walczyłeś z nim w parterze?
Nie, ale widziałem na treningu, jak się kulał.
Ja widziałem, jak Piotrek się kulał czasami tam jak wrzucał.
To co, Mati, robimy naszą ustawkę na B?
Ja to czekam, Piotrek, na twoją walkę, nie?
A która to jest ta nasza, lewo, prawo?
Ja nie będę walczył nigdy, co ty.
<laughs> Coś tam trenujesz, nie?
Co?
Takiego budżetu nie mają, żeby Izak zawalczył.
I tak trenuje padlo teraz.
Nie.
Ogólnie idziemy z trzech na B. Ja, Pevor i Pago mam respa.
A main, dużo, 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 jadą po prostu B S.
Rampa nic nie widziałem, wracam.
Bez za bez.
Lecą do B?
Jadą, jadą, no.
Bomba.
Dawaj Paweł, dawaj Paweł, musisz! Dwóch, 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 dwóch. Main, main, main ostatni, main.
Ładnie.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem Maestro otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Leży.
Dwóch pod B, jeszcze jeden.
U.
Aha.
Ja prawie, ja prawie tego gościa nie widziałem.
Uuu.
Dwóch, dwóch z mida leży.
I zobacz, ale to jest ten mój nade, zobacz, Pago, nie? Widzisz to?
To był mój.
Jakie zgranie? To jest ten nade, co ci zostawiłem.
Paka, paka.
A, ten, no, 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 tak, tak.
No tak, no i tym rzuciłeś.
Podam.
Kto mnie goni?
Co damy?
Nie! Ale mi się odwinął.
Mati napis, ale Mateusz, ja, wiesz co zauważyłem, że ty na premkach strasznie jesteś wygadany.
Czemu? Nic nie mówiłem, cały mecz prawie.
No nie wiem, no, no, krzyknąłeś, tak? To w meczu w ogóle nie krzyczałeś.
No ale to jest niesamowite, że ci Mati tego nade'a zostawiłem pierwszy raz w życiu i z tego nade'a,
No bo na meczu nie ma miejsca na krzyki.
Chcecie smokami, czy nie?
którego pierwszy raz w życiu ci zostawiłem, zrobiłeś dwa fragi, nie?
Nie no, Bartosz, no. Mecz S A to mecz S A, no. Trzeba
Ale głęboko.
Ja to jestem teraz spóźniony mocno.
profesjonalnie podejść.
Flashuję ci
Cave znowu.
Ej.
Dwóch cave, dwóch cave jest. Dwóch cave.
Trochę kurwa poszło, po sprzęgle kurwa.
Ja.
Nie spodziewałem się, że typy wyjdą.
Okej. Okay.
No wyjście, bo był smoke taki.
Ja jestem
Ma, macie
Dopalają B.
schowany z tyłu, nie?
smoka w donacie, czy nie?
Cave'a przejmują.
Odcięli nas, odcięli nas, no.
Teraz mamy. Mamy flasha na mida, czy nie mamy? Nie mamy.
Nie.
Po flashu przez tego smoka wyjść,
Ja bym wybiegł, ja bym
No
to by było.
wybiegł.
ja, ja po tupie tu.
Wybiegamy?
No, dawaj.
Trzy, cztery, go.
O kurwa, jak przesiał.
Kurwa.
Widzę i są to kurwa jebany
Ten śmieć
siedemdziesiąt trzy mu dam.
ego killer pierdolony.
jebany patrzy w smoka.
To gniazdo skoczę może, co?
Do ciebie.
Dwa najdy mid dali. Mid wybieg jeden. dziesięć ma heaven.
Mi wyszli, tak. Mi wyszli. I przy cave'ie, ja jestem schowany w basenie.
A maina skracam.
No skracaj.
Ma dziesięć jeden na
S cztery L
No Boże, z nim
dziesięć, to ten.
osób dziewięć miesięcy.
weszli.
Super.
Ale ich najebałem, ja pierdolę. Gala może być, gala.
Wysadzał.
Tak, jest gala. Przejmuję.
Am, amen jeden.
Mi, by, był na gali.
Mhm. Leży. Jeszcze mid wyszedł, mid wyszedł, mid wyszedł.
Ładnie, cofnijmy, cofnijmy. A, to cofnijmy, cofnijmy.
Amen.
Chodź poda.
Jeszcze jeden main.
Macie flasha mid?
Main donat.
Nie.
Donat ci trzymam.
Mid, mid przechodzi wam.
W maina, oni chcieli splitować maina.
Trzymam donat. Jeszcze okno, okno.
Red room, red room jest. Red room ubity. Przechodzi,
Jeden maina był.
Jeden wracał.
wraca, wraca do Donata.
Z maina wracał.
Podchodzę Red Room, odpuściłem B.
Mid jest.
trzy na jeden.
Jeden maina był dawno temu.
On wrócił, on na
Las to jest.
To jest last, last.
zakręcie jest.
A to jest las, kurwa.
Tak.
Dobra.
Wracam B.
Zakręt wyszedł przy smoka.
Jeszcze raz przez smoła, pikuje mi.
Mid, tak. Miał timing do heavena na B.
Nie widziałem środka, mógł donat do
Ja skracam maina.
Ale Pago późno wychylił, on mógł się schować gdzieś. On mógł przejść do tego red rooma i tak.
Tak, idę sprawdzić plecy.
Jest, jest red room.
Jest red room.
Zostaw go, zostaw go, spierdalaj.
Do A. Nie do A, w Red Roomie cały czas, ale chyba do A będzie szedł.
Chowaj się na B. A.
U mnie jest. Kurwa, ja myślałem, że on jest od tego, ty.
Co?
Od C T słyszałem. Nie wiem, hit, kurwa, to jest, nie? Ja myślałem, że typ jest od C T. Biegnie.
Mam defa, nie?
No nie wierzę, ale najpierw Hyper odjebał, a później ten gość odjebał w ogóle, co jest?
Ładnie, no.
A ten gość, ten gość też myślał, że to C T. Coś jest złamane.
<laughs> No właśnie, coś się, coś się popsuło chyba. Do majtek ci pasuje jak koronkowe.
Dobra. Dwóch jest.
E, daj mi najda, please.
Heaven spalili środek. Jeden w mainie.
Ja pierdolę, a wjeżdża.
Jeszcze jeden.
Jestem, jestem.
Ty zginąłeś?
Podchodzę rampę, Jarek.
W cave jeszcze jeden.
Pod cave'em mogą być.
Nie wszedł. Cofnął z maina.
No jeden heaven był.
Ja zaraz będę ich ruchał.
Donat mi wlazł, no.
Jo.
Jeszcze jeden, co to?
Jeszcze jeden pod B.
Cave wszedł, cave wszedł. No nie wiem, dla mnie walka Diablo Pasza w M M A powinna być walka wieczoru. No która jest większa niż ten? Casio z... z Adamkiem jest mocniejsza? No okej, powiedzmy, że tak, no ale... No ale ja nie jestem obiektywny też, nie? Ja na suchara wchodzę tam, nie mam nic.
Masz czy nie?
Nawet...
No kurwa.
Nie rzucali, nie rzucili smoka do okna.
Palaka dali.
Wjechał! Bez niczego.
B.
Jeden. Dwóch, dwóch, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Uważaj.
Bez.
Lewo. Jeden jeszcze przy cave jest.
Kurwa!
Cave'a leży.
Dwa na dwa.
Dwa dwa mamy.
Dwa na jeden.
Dwa na jeden.
Dwa na jeden.
Obok ciebie może być gdzieś.
Bez defa.
Albo na longu.
Podchodzę rampę.
Flashuję longa.
Cave albo long. Long raczej czysty.
Rój.
Cave musi być.
Okej.
Super.
No więc, ale wygraliście panowie rundę, ty.
No ładnie, ładnie.
Runda z fiuta.
Cave biegną.
Zjarali.
Mida wyszedł.
Ej, Cave biegną. Ja ci dam flesza.
Smokuję rampę.
Ja rozlany mid.
Ej, dam ci flesza w cave'a.
Leży mid.
Powiedz kiedy.
No to go, go.
Nie, czekaj jeszcze. Te, teraz leci.
Heaven pikuje jeden.
A main jeden.
Mhm. Chcesz smoka, Paweł?
Mam jeszcze jednego flesza jak coś. Ale nie mam flesza sobie.
Leży.
Leci malucha tam.
Cofam na...
Rampa podbiegają.
Podbiegają rampa.
Lecę do was.
Rampa jeszcze jeden. Last.
Jest na rampie.
Losa runda. Nie, ale to.
Ładnie. To co, robimy filmóweczkę, rush midem do okna. Tylko wiecie co, możemy po chwili to zrobić? Tak, albo, albo nie, rush robimy.
Czyli nie raz. Donat jest.
Przeskakujemy, przeskakujemy tu.
Był B jeden.
Mnie trzyma jeszcze jeden, jeszcze jeden jest donat.
C T, C T. Kładę.
C T.
Nie, nie ma to
Dwóch P T.
Dwóch C T, no.
Leży jeden. Chodź Pevor, ho, ho, ho.
Jeszcze dwóch, po headzie.
Napierdalajmy się z nimi.
Po headzie, po headzie C T.
Jeszcze jeden.
Jeden, ostatni po headzie, ładnie. Ekstra.
Napierdalajmy się i sam ich napierdolił.
No przepraszam, no. A flaszę mi ktoś da? Górą? Ja sobie odbijam tylko flaszyka.
Dam ci, dam ci.
A gdzie ty dałeś listę, Pago?
O, okno.
<laughs>
Ja daję smoka w donat.
Ej, pięciu jest!
Ło, to musimy. Chodźcie, a idziemy, idziemy, a idziemy, a chodźcie.
Pięciu, pięciu mid jest. Nie ma smoka w oknie.
Na smoku i cave'a.
Powiedz mleko.
Znaczy donat.
Dałem.
Ja wchodzę w donata. Ja w donacie głęboko.
Dobra, dobra.
O, lecą plecy.
O kurwa. Mida nie ma.
Wie, dużo, dużo pielecy będzie. Donata nie ma.
No. Trzeba smoka tam daje. Lecą, lecą, człowieku.
Ej, ej, ja dostałem kurwa.
Husaria. Był w C T jeszcze.
O Boże.
Insta smoke Pago był na naszej skrzynce na midzie, jak coś.
Nie gadajmy o tej rundzie, tylko może... Nie, nie gadajmy, nie gadajmy.
Pago, ty się uczyłeś lista, czy...
Myślmy o kolejnej rundzie.
No to jak Pago nie potrafisz, to, to nie rzucaj.
Czy po prostu strollowałeś?
Dajcie mi zagrać akacza i dajcie mi pikować gdzieś, co?
Czy byś przeżył, gdyby był smoke?
No dobra, to my czystego gramy.
Ja będę sobie pod B.
Piotrek Star Player. Daj mi smoka, to ja ci dam do cave'a ogólnie.
No. Patrzę sobie galę na razie.
Ja dałem smoka na wyjście takiego, żeby oni...
Kurwa, dwa najdy.
Nie chce ktoś busta?
Smoke. Oni cave'a pik pikują.
Możesz teraz, ty może skakiwaj teraz.
Cave'a będą pikować zaraz.
Już pikują.
No.
Idę do was. Piotrek, pikujesz B?
Może na boosta, Piotrek, czy nie?
Nie no, mam smoka mam.
Dobra, no to teraz pikuj.
Nie chcesz na busika?
Tutaj.
O.
No nie, jednak nie chcę.
Mateusz!
No co mi to krzyk?
E.
Pikuję tego y, shorta, wiesz, jeden.
Jest jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Nice.
Mógł zawieźć. Jeszcze jeden. Pochodzie.
Jeszcze jeden obity.
Leży.
Leży.
Macie kałacha i na rampie.
Patrz. Tak, tak, tylko ty prawym podejdzie pewnie. Jeden kałach jebany.
To masz, Bartek, trzymaj, trzymaj.
Chodź, chodź. Nie, nie. Ja mam dwadzieścia dwa H P. Ładnie.
Jeden na jeden.
Ogólnie biegnij, biegnij na A, kurwa, stary. Typ kurwa na B pewnie jest gdzieś od longa.
Chodź, zaczynamy.
Wygrałeś to na Finusa, skurwiela. Łatwo dla ciebie, Saju. Jak dzień cię uczył. Kurwa. Dzień by zrobił tak samo, wiesz, Paweł?
<laughs> No.
O, on już wie, że nie ma cię tam. To jest kurwa.
On już wie, że nie ma szans.
O kurwa!
Oj, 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 oj.
No, nice try, Saju. No w sumie,
No nie no, Dzięcioł by ugrał.
Starałem się.
powiem ci tak, dzieci by zagrał tak samo, no.
<laughs>
<laughs> Nie no, nice try, Paweł, no ale dobrze było, no nie ma co.
Chciałem wjechać w cave'a, ale jak odsmokujemy, to złapię rampę.
No nie, dostał kilka kałacha masz smoku. Ja pierdolę.
E, Mida mogą wychylać. Dobra, daję, leci.
Dziękuję, złoty. Ja go nie widzę, Paweł.
Heaven, heaven.
Leży.
Nice.
Ładnie, cof, cofnij, cofnij teraz. Chodźmy poda.
Okno odciął. Jeden w Red Roomie strzelał ogólnie. Więc szybkie C T będzie.
To jeden S A, no.
Nie widzę za B S-em. Ja w donat skaczę. Donat.
Flashuję, flashuję do nas, yy, za, za tą skrzynkę, Piotrek. Patrzę C T.
Kurwa.
Możesz kłaść tutaj na rogu? Kładź.
Dwóch donat.
No nie, nie miałem jak, nie, nie było chuja.
Nie no, light, light, no.
No złoty świr. dwadzieścia pięć giftów.
Brawo, przepraszam.
Palakiem sobie rzucę sam.
Da ktoś okno, czy nie?
A, da, a spali ktoś skrzynię?
Ja też idę, ja też, ja idę z
Ja
Ja dam, ja dam.
tobą.
spalę, ja
Ja
Ja idę z tobą.
spalę.
spalę. Spalisz?
Ja spalę, Mateusz.
Dobra.
Ja
Tego cave'a.
No, no, ja palę w biegu.
chcę piknąć sobie ten środek. Basen obity.
Nie no, biegają w środek.
No, dobra.
Heaven, heaven będziesz miał Izak zaraz.
Jeden leży.
Jeszcze jeden środek.
Jeszcze jeden.
Flashuję mi da, Piotrek?
Jest mid.
A maina spalił jeden. Donat. Gość, a jest w donacie.
Ja mam jeden H P.
Leży.
To gość z mida jest, to gość z mida.
Jeszcze jeden donat. Last donat.
Leży z connect z cave'a.
Pójdź, pójdź T B ogólnie. Zajmij.
Ja nie, nie zajmuję tego do końca, mimo bo...
No chodź na mida, chodź na mida, powinno być.
No, ja wyrzucę tam flesza, wiesz?
Pobiegniesz pierwszy?
Donatem?
No, na W, biegnij. Jak tu będzie, no to...
Smokuję, co smokowałeś?
P.
Smokuję to ta. Ja za grubo gram.
Obaj macie low. On też trochę dostał.
Ej, do nas.
Nice.
Super, ważna runda.
Ładnie.
Weź hyper.
Flashuję dwa razy.
Donat jest. I, i Red Room.
Mm, łapę B.
Uważaj cave'a.
Donat leży.
Ładnie. Na łoku, na łoku, chodź tego cave'a, chodź. Robisz coś pod B teraz?
Ta.
To rób.
Wchodzę w kamerę.
Ja na łoku. Ładnie, ładnie.
Smokuję C T.
Super, smokuję C T.
Dałem, dałem.
Dobra.
Leć. Flashuję C T jeszcze.
Boosta nie masz. Tempo też nie masz.
Ale...
Leży jeden z cave'a.
Ładnie, Piotr.
Plant na donat. Proszę C T, Mati. Jest C T.
Mm.
Nice. Ta, ta, wiem, wiem, wiem.
Ostatni cave pobity. A W P pikuje, Donata pikuje za W P.
A W P.
Nice.
Ja wychylam rampę sobie, Piotrek, i możesz tam coś kombinować.
Mm, to łapię ci cave'a.
O kurwa. Flashuję mi teraz Pago.
Czysto.
Uważajcie, wyjazd mid po flashu.
Wolę skróta Asaju.
No. A B.
Jeszcze, jeszcze.
Ta.
Nie no.
Jeszcze jeden.
Uciekł do maina.
To go B może.
No, no, no. Nice. Idźcie B.
Może być B jeszcze jeden, może być B jeszcze jeden.
Może być w cave'ie. Nie ma.
Nie ma.
Zły palak jest C T.
Nie trafiłem palaka.
Może plecy robić wodą.
No, wychodziłem M Q na ryfrak, nie?
Mid jeden.
Możecie flashnąć mi da.
O Jezus Maria. I plecy B uważaj.
Ja łapię, łapię. Nice.
Ładnie.
To może antyraz?
Ja spalę tam.
A nie, czy spaliłem dobrze, bo...
Tak, możemy. Nie, nie, nie rzucaj, nie rzucaj. Patrz heaven.
Tak, tak.
Cave jest.
Okej.
Na środku gdzieś.
Pikuję sobie agresywnie z cave'a. Nice.
Leży. Widział, że jest boostnięty. Ej, wiesz co, ja stąd, ja, ja stąd spierdalam już,
I leży.
Okay.
Hyper.
Uciekaj, uciekaj stąd, no.
Ja fejkuję lekko A.
Kurwa mać, no. Heaven. On słyszy w ogóle wodę, jak biegniesz, Piotrek. Tam to jest zbugowane.
On strzela, wiesz?
Ej, wyjdźcie tym midem na łoku.
Do Donata chłop zrotował, bo dałem smoła.
Wyjdźcie midem na łoku ogólnie.
Mhm, idę, idę do siebie już. On był cave.
Patrzy cały czas.
Patrzę tego smoła.
To dwóch było nam idzie. On po lewej
Ale gdzie on?
Do lewej.
był, po lewej był.
No zobacz na skurwiela, no. White picka mi takiego robi.
Rampa flash.
Podchodźmy tutaj, no.
Cave jeden. Ja wbiegam.
Heaven jeden.
No gala mi pikuje, no.
B S leży.
On jest obity w cave'ie. Cave już blisko.
Długo mam.
Cave pikuje.
Czekaj, smokuję C T.
Wychyla, cave, wychyla.
Wychyla.
Wybieg?
Leży, leży, leży.
Tak. Biało mam.
trzy na jeden.
C T mam całe, plantuj.
Kładę.
Red room.
E, Red room, red room.
Jest Red Room, strzela tam, no. Teraz może biec na heaven już.
Tak, on stepnął chyba do Heavena imo. Pa Pago chyba słyszał.
Dałem ci tam smoka.
Dobra. Gram z tobą w ogóle, wiesz?
Mhm. Może od rampy iść.
Mogę też do rampy pójść.
Nie no, stój schowany.
Rampa, nice.
On odbija to w ogóle, więc tam dużo hajsu nie ma.
O, ma, mają zero ogólnie teraz.
Spalę tylko rampę na B i wrócę, dobra? Bartosz.
Ja spalę mida.
Ja nie pocisnąłem nikogo na B.
Ty nie?
Chodźcie poda.
Heaven skoczyli, zgasili ta.
Gasili heaven. Rob, możesz fejkować B? Jakieś granaty?
Nie odpisałem ci na I G?
Tak.
Dali
Smoka dali main.
Zapomniałem.
smoka nam poda. Kurwy jebane. Jakiś ten smok dziwny.
Ej, z kutasa on jest.
Na boosta można wejść.
To uważajmy boost.
Ej, on jest w ogóle całkiem jest pizdy.
Albo po lewej przy smoku.
Może na szybko dawał.
Chodźmy na boost, chodźmy na boost.
Daję boosta.
No wchodź. Uważaj po lewej.
Jesteś już?
Rampa B jeden.
To.
No.
Na łoku, na łoku wychodzimy.
Sprawdzali rampę B.
Palić coś?
Pikuję donat. Nie, nie musisz, nie musisz.
Nie, łok, cały czas łok.
Ja już idę do was.
Mam donat. C T rotuje.
C T, C T. Patrz, patrz C T.
Donat leży. Smokuję C T.
Bombę masz, Pago.
Czekaj.
Nie wiem.
Zostań, zostań, zostań.
Może wyjść przez tego smoka.
Pago.
Ja mam maina A dla was.
Dobra.
We dwóch, ty się chowaj, Pevor, ja będę pierwszy.
No za późno, ale leży. Ja gram pierwszy.
Ja patrzę wam temple, patrzę
Miałem
Cave
Dobra, wejdę mida.
zero.
biegnie jeden.
wam temple.
Nice.
Leży.
Jeden C T.
Nic nie ma.
Dawaj Mateusz, pierdolnij mu.
Temple leży.
Wszyscy C T. Co tam może być?
Ostatni, ostatni.
Nice.
Nice.
Ładnie.
Ale wyciągnęliśmy.
Ja bym w ogóle spróbował zraszować B, nie? Zróbmy rush B.
Go.
Bez,
Pizda rampa.
Ja...
bez żadnych fleszy, bez niczego.
Ja flashuję. Ale to są takie flesze, co totemem wyrób.
Nie, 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 nie. Nic nie fleszuj, kurwa, stary.
Nie chcesz? Nic?
Nie, nic.
No dobra.
Yy, trzecia osoba gasi. Palaka.
No to gaszę.
Long. Ja pierdolę,
Długa, długa, długa.
Prawo, prawo, prawo.
no.
Przyjąłem kurwa na czoło. Nie chcę mi się tego grać.
Jest donat.
Dawaj long, longa to jest.
Cave będziecie mieli, cave możecie mieć.
Cave, cave jest.
Paliłem longa, fleszuję longa ci.
No jestem.
Plecy rampa idzie.
Piotr, e, Pevor, fleszuję ci rampę. Plecy flash. Pevor, plecy rampa.
Małka down. C T wyszedł. Plecy rampa jest?
Tak.
Leży. Cave był jeszcze.
Cave. Jest jeden cave. Cave ostatni.
Jeszcze jeden C T.
Cave. Cave, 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 cave.
Ostatni cave.
A, okej, dobra.
Na mój kontakt grajcie.
Widziałeś, Pevor, jakiego najda dostałem?
Jest tam, obity pięćdziesiąt ma.
Wyskoczył ci.
Widziałem, na papę przyjąłeś. Ale dobrze, Mateusz, przez
Flashowo? Najda?
Kurwa, bo...
to, że ty dostałeś tego najda, to ja za siedem tylko.
Pago, kurwa! Ej, stary, jak ten nade by poleciał za nas, musiałeś go na pizdę przyjąć i, i we mnie pierdolnął.
No dobrze, no.
Pago jest jak ten, Kapitan Ameryka, co się rzucił na granat, wiesz, żeby
<laughs>
No ja go próbowałem ominąć i dostałem go prosto w czoło, no.
ochronić pozostałych.
Palę mam skrzynki.
Yy, Pevor, Insta Smoke'a i lecimy to samo robimy.
Ty gasisz, Saju.
A czoło, jak będzie leciał, to czołem.
Ładnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Flashuję długą.
Biało mam.
Co ty robisz, chłopie?
Fleszuję longa ci, fleszuję ci longa.
Cave jeden.
Plant.
Cave jest, cave jest.
Ja wbiegam tam. Pali się. Leży.
Z longa mi przeskanował.
Może na shorta przejść.
Long i unknown. Cave, cave, cave jest.
Uważaj.
Ja palę tego cave'a.
Ten smoke jest cipy.
Dwóch, dwóch cave, dwóch cave, dwóch, dwóch, dwóch. Jeden leży, jeszcze jeden.
Skanuj, póki nie zabijesz.
No.
Dobrze.
<laughs>
Da, dostał od Pevora.
Ej, dobra, to, to teraz daj, daj Insta Smoke'a ktoś, może?
No już się poddawał.
Ja mogę dać.
Coś dać? Dobra, daj Insta Smoke'a. Saju, Spago, kupcie po dwa flesze, wyjebcie tego nejda, wam niepotrzebny.
Z dziewięciu fragów otwieramy, widzowie.
I chuj, fle smoke'a do cave'a umiesz, Saju?
Ja umiem z respa.
Eee...
Nie z respa, tylko tam kurwa przed B. Dobra, flesze, cztery flesze na B macie dać, jakby to był rush.
No. Dam coś.
I zgasia, my podajdziemy, chodźcie. Pevor.
A, cztery, dobra.
Ja jeszcze nejda sobie dam na łeb na rampie, żeby myśleli, że wchodzę.
Ja jeszcze smokuję tutaj, Pago.
Łok, łok, łok. Fleszujcie. I tam kurwa, i nie, nie wchodźcie tam.
Smoka dali nam na mainie.
Cześć, Wojtinio.
No i co z tego?
No to mówię, donat jeden.
Donata wrócił do B B S-a w ogóle.
Dobra, nie możemy wejść teraz. Nie wchodzimy.
Jest w B S-ie, oni się spodziewają, w dwójkę tu grają.
Tak, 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 ogólnie.
No.
Ale ja i tak.
Nie, przeskanował mnie.
Albo cofnijmy na mida, chodźcie.
Poczekaj, ja, no.
Jebany fart.
Poczekaj, Saju, może żebyśmy razem mida zamknęli, co?
Ja w cave jestem, póki co.
Hmm, to dobrze, no to my sobie walk midem wyjdziemy.
Chowany.
Typ, typ do Donata, tak.
Donat wrócił za, Donat wrócił ta. Dać smoke okno?
Walk, nie, walk wychodzimy. Jak coś to heada musimy dać typowi po oknie.
Dobra. To mój jebno, czekaj.
Wnęka może być.
Donat nie widzę, pi- nie, nie pikuję.
Nie ma red roomu. On jest do lewej raczej.
Chodź, chodźcie, chodźcie, idziemy do okna na walk.
Sprawdzają B.
Obity. Nice.
Leży.
To nie obity jednak.
Dobra, dobra, i zacofamy, cofamy walk do nas.
Jednak mu nic nie dałem.
C T.
T?
T.
Podejdź przy prawej. Podejdźcie. Na łoku, cały czas łok. Idziemy. I do C T chodźcie. Daj smoka do... Albo nie dawaj, wychylmy na niego. Dawajcie. Łok. Kurwa, main.
No i C T.
Jebany, kurwa. Chciał teraz wychylić.
Dobra, B C mieli.
Szkoda, że się wyjebał tego najda.
Kurwa.
Dobra, mamy dobry wynik, mamy czternaście trzynaście.
dziewiętnaście. Ja w ogóle idę powrót z tobą na początek, jeśli
Ta, ta.
Nie, nie pal nic.
chcesz.
No ja palę i najda daję.
Ja nie chcę tego palaka, możesz tylko rampę spalić.
No to, no tak, to miałem, to miałem palić.
Wolałem raz B.
Oni antyraż
Palili mi da.
Nie trafiłem na wupy.
Flash mid. Wyszedł jeden.
Pierdolę.
Mogę ci dać flasha, Pago.
O jeny.
Spalak. Ja to odcinam.
Jeszcze jeden środek, środek jeszcze jeden.
Jest.
Paweł.
Biało mam w chuj.
Nic nie widzę.
Ja już mam.
Red room, red room, red room. Red room macie.
Jeden leży.
Mijanę robię z nimi, Izak. Chowaj się!
Rampa wchodzi.
Rampa i cave jeden.
Izak, red room masz.
Kurwa.
Ale nie wchodzą, spokojnie. Oni pójdą na...
Je, rampa był jeden.
To jest...
Leżą, leżę.
Red room dead.
Ekstra.
Podchodzę rampę kontakt.
No był rampa wcześniej last.
Tak, raz był rampa.
Nie, nie...
Pago szuka info. Ustaw się do lewej, Pago i kurwa siedź.
Szukaj, Mateusz. Niuchaj go, szukaj.
Cave mógł wejść. Mimo, mimo wszedł.
Dobra, Pago ma całe B.
Ej, cave używasz, Izak.
No wracam.
Jedź tu kurwa, no nie ruszaj się.
Ja flashowałem cave.
Jak się popatrzył, no
No ja, ja najwyżej zginę, no ale to byś tak tam uważać.
Kładzie B. Będzie spierdalał cave i bo stamtąd przyszedł.
Blisko, blisko mnie. Obity, obity, nice.
O ja pierdolę, Mati, kurwa, straszysz, wiesz?
Mm.
Ja uciekam z cave'a.
Mida wyszedł jeden.
Jeszcze jeden cave.
Leży mi.
Jest gnój fuj.
Do B wracam.
Nejda typ dał do maina.
Smokuję, smokuję cave'a.
Mida zginął.
Mid Pevor.
Chcesz flesza?
Pod rampą jeden.
O, kliknął.
Nie no.
Ja Pago bym poszedł sobie, podszedł sobie rampę w ogóle.
Kanuję kurwa smoka.
No to idź pierwszy masz zero.
Ja pójdę pierwszy, tak, tak, tak.
Palaka dał.
Czekaj. Jest, jest.
Może być
Cio,
Ej, low,
donat.
cio, cio.
za boksem. Bo nas zaraz doje...
Stoi. Stoi.
Zero ma.
Może donat wchodzić. Albo red room.
Ja w templu jestem cały czas.
Jest jeden cave, wychodzi. Ja jestem w dupie. B jest. No.
Czemu nie podszedłeś?
Nie, no ja miałem pięć H P, mnie nie zauważył, no zginąłbym sto procent, nie?
Dobra, yy, idę z tobą. Chodź Saju z nami, nami.
Ja może paki
Pal,
Ja teraz sobie
wskoczę?
palisz?
crossa
Ja nie mam nic.
Ja palę.
spalę.
Cave. Cave leży, jeszcze jeden.
I zero, i zero ma.
Dasz flesza, Mati? Daj flesza.
Fleszuję.
O, jest mid.
On ma zero.
Uwaga, bum.
Jeszcze jeden pod B. Jeszcze jeden pod B jest.
Ładny.
I zabiłem.
Zabiłeś. Dwa dwa.
Jeden pod B jeszcze był bity trochę.
Pago wychyla teraz.
Ta, pikuję to jebać.
Nie wiem gdzie drugi, nie?
Dajda nie dawał nam idzie?
Nie wiem. Chowaj się tutaj, Pago. No.
Nie wiem, czy rampę wszedł, czy mogłem się minąć z nim rampę.
O, ja idę w Red Room Pago.
Pago ma tam dobrą pozycję, on
Ale Pago ma dobrą pozycję, nie?
No, co, cisza.
patrzy wszystko, Saju.
No.
Mhm, to idę do.
Predykcję mam, z B do A idzie. Szuk. dziesięć H P. Dwóch, dwóch rampa, dziesięć H P ma jeden.
Rampa.
Łatwo,
Klasa.
Super,
kurwa,
Super, Pawcio.
Paweł!
Saju.
Jak porobieni, ja pierdolę.
Po to cię mamy, kurwa, jesteś takim klaczerem.
Nice.
Trochę mu pomogłem, jednego biłem info.
Ale, ale, ale widać, jak czujesz tą gierkę, nie? Saju, ty lubisz taki klaczach, nie?
Dobrze, że byłeś tak blisko.
Pod presją.
Tak, tak,
Ej, a oni cię nie
No,
lubię to.
widzieli, kurwa?
a Saju naprawił tam błąd z pierwszej połowy przecież.
Dokładnie, to już byśmy wygrali, gdyby nie ten mój błąd, teraz musiałem naprawić.
Oni cię nie widzieli?
No.
Łatwo, kurwa. No forma jest emeritos.
No ale ładny comeback, ładny. Nie, no tak.
Forma jest emeritos. Nawet na faceitach tych zjebanych, kurwa, ty wybiegają jak zwierzęta.
Jaki, ale ładny comeback zrobiliśmy, wam powiem, nie?